Dobru to dział obsługi badań i rozwoju uniwersytetu. Dział, który powstał dziewięć miesięcy temu z połączenia działu koordynacji programów europejskich i działu obsługi badań i projektów naukowych. Pomagamy różnym jednostkom uniwersytetu i osobom pracującym na uniwersytecie pozyskać środki na prowadzenie swojej działalności naukowej i pozanaukowej, również dydaktycznej. Jeżeli chodzi o projekty, które realizujemy obecnie i które pozyskaliśmy w ostatnim czasie, to przede wszystkim realizujemy duży projekt Najlepsze praktyki w strategicznej transformacji K U L. Duży projekt od kilku miesięcy Energia Kompetencji oraz Lubelski Uniwersytet Kompetencji, które są realizowane na Wydziale Nauk Społecznych i Wydziale Nauk Humanistycznych. Kształcenie zawodowe na neofilologiach, bardzo fajna sprawa z partnerstwem zagranicznym, nowa oferta edukacyjna na informatyce i mamy dwa projekty badawcze, które są realizowane w, w naszym dziale, poświęcone migracjom, finansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów i Europejskiego Funduszu na Rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich. Weszliśmy także w działania międzynarodowe w sekcji projektów międzynarodowych finansowane z Erasmusa Plusa i jesteśmy partnerem w dwóch projektach europejskich, Europejski Uniwersytet Wschodni i e, projekt WISE, to jest z Katolickim Uniwersytetem w Mediolanie. E, Ufamy, że będzie ich więcej, że będą do nas trafiać osoby, które chcą składać wnioski o projekty, a my będziemy próbować pomagać im, żeby te projekty potem rozliczyć w uniwersytecie. Myślę, że dla osób, które poszukują tych środków, to jest bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o rozwój naukowy dla pracowników naukowych, bo, bo to jest warunkiem uzyskania awansów naukowych bardzo często, bo, bo projekty, zwłaszcza te z Narodowego Centrum Nauki, o których nie wspomniałem, a które powinny być naszym priorytetem, są bardzo ważne przy parametryzacji uniwersytetu i także przy awansie naukowym pracowników. To jest pierwsza rzecz. Zawsze przy tych projektach ktoś, kto pisze ten projekt i jest koordynatorem jego, może zwiększyć swoją skromną pensję kulowską i wtedy mieć także bodziec finansowy do realizacji tych projektów. Uniwersytet natomiast z tego powodu zyskuje bardzo dużo, bo w ramach projektów kupujemy sprzęt komputerowy, kupujemy różne produkty, które przydają się w dydaktyce, finansujemy także utrzymanie uniwersytetu z naszych kosztów pośrednich, więc na pewno są to same korzyści dla uniwersytetu.